trzy osiem pięć. O, cztery trzydzieści siedem nawet. A czym go chłodzimy? Normalnie. O, dobra. Tak się chłodzi. E osiem czterysta na cztery podkręcony. Tak, pokaż to. A, brudne łapy moje. Kurwa. Ciekawe, jakbym tak nałożył tych radiatorów tu z sześć i normalnie takie pasywne chłodzenie na E osiem czterysta. A jest tego trochę. Na przykład tu. Tu jest taki pompelino. Głąby. O. Tak. Idę go rozebrać szybko. Ciach. Normalnie. No ten jest teraz skrzywiony. I tyle radiatorów. Ciach. O kurwa. Awaria. Ej, nic się nie stało. Kurwa. Nic mu jest. Jest mu jak chuj spadło. Ale patrzcie na żywo. Operacja Istanbul. <laughs> Tak, światło. Szefie, światło. Doktorze. Tu. Tajny knefel. Ciach. Reset. Na pewno już będzie po podkręceniu. To bankowo. To wszystko przez niego. A jemu się też coś stało. Dobre będzie. I co? Zresetowało mu głowę. Wracamy za chwilę.